Cześć! Dzień dobry bardzo. Witam Cię serdecznie na moim kanale Kurs na Szczęście. Ja nazywam się Paula i uczę, jak dojść do szczęśliwego życia w sposób efektywny. Tak, byś nawet nie poczuła tych zmian, ale zauważyła efekty. Powoli rozwijam skrzydła, a na moich mediach społecznościowych przemycam coraz więcej drobnych porad. Także zapraszam. Dziś będzie o wartościach. W pędzie codziennego życia często zapominamy, co jest dla nas ważne, czego tak naprawdę chcemy i zamiast być coraz szczęśliwsi, to jesteśmy coraz bardziej zestresowani, zabiegani i nie mamy na nic czasu. Znajomość swoich wartości pomaga to wszystko uporządkować. Pomaga też w podejmowaniu decyzji oraz realizacji celów. Czy wiesz, co tak naprawdę jest dla Ciebie ważne? Czy wiesz, czym tak naprawdę kierujesz się w życiu? Czy wiesz, dlaczego ostatnim razem podjęłaś taką, a nie inną decyzję? Masz poczucie, że miotasz się, nie wiesz, czego chcesz, czujesz się nieszczęśliwa, czujesz, że coś ci nie pasuje, ale nie wiesz co? To bardzo często są oznaki braku znajomości swoich wartości. Dlatego już teraz weź życie w swoje ręce, poznaj swoje wartości i nadaj swojemu życiu kierunek. Dziś mam dla Ciebie małe ćwiczenie. Znajdź w internecie listę wartości. Wystarczy, że wpiszesz sobie lista wartości i znajdziesz bardzo dużo mniej lub bardziej rozbudowanych list z wartościami. Zarezerwuj sobie czas, tak abyś miała ciszę i spokój przez kilkanaście, a może nawet kilkadziesiąt minut. To jest kwestia bardzo indywidualna. Ważne jest, aby wykonać to zadanie dobrze i w zgodzie ze sobą, dlatego lepiej, by nic nie wybijało cię z rytmu. Jak już będziesz gotowa, możesz zabrać się do pracy. Krok pierwszy. Wykreśl z tej listy wszystkie wartości, które do Ciebie nie przemawiają. Te, nad którymi się wahasz, też możesz od razu wykreślić. One nie będą nam potrzebne. Krok drugi. Wykreśl z listy kolejnych dziesięć wartości. Wiem, to może nie być łatwe, ale nikt nie powiedział, że będzie łatwo. Krok trzeci. Jest dosyć prosty. Po prostu powtarzaj krok drugi, czyli wykreślaj po dziesięć wartości tak długo, aż na Twojej liście zostanie dziesięć pozycji. Kiedy masz już tę swoją dziesiątkę, dziesięć najważniejszych dla Ciebie wartości, to teraz uporządkuj je w kolejności od najważniejszej do najmniej ważnej. Gotowe? To teraz wykreśl ostatnie pięć. To, co pozostanie na Twojej liście, to pięć najważniejszych dla Ciebie wartości. Spisz je sobie, zapamiętaj, one naprawdę mają dużą moc. Pomogą Ci ustalić priorytety i skupić się na tym, co jest dla Ciebie naprawdę ważne. Teraz mam do Ciebie takie pytanie. Czy na co dzień kierujesz się swoimi wartościami, tymi, które wyszły Ci z tego zadania? Czy decyzje, które podejmujesz, są z nimi zgodne? Jeśli nie, albo nie jesteś pewna, to czas najwyższy to zmienić. Bardzo możliwe, że kiedy coś zrobisz lub powiesz i nie czujesz się z tym komfortowo, to po prostu nie działałaś w zgodzie ze sobą i swoimi wartościami.
I nie, nie będę Cię teraz zachęcać do drastycznych zmian w swoim życiu, przekreślania wszystkiego i rozpoczęcia na nowo. Wszystko, co robimy, jest ważne. Wszystko nas czegoś uczy. Ważne, abyśmy wyciągali z tego lekcje. Teraz taki drugi etap tego zadania. Zastanów się, jak chcesz, aby wyglądało Twoje życie. Takie idealne. Puść wodze fantazji. Spisz sobie to. Stwórz mapę myśli. Daj się ponieść. Baw się tym. Tu wszystko jest dozwolone. To Twoje życie. Ale pamiętaj w tym wszystkim również o swoich wartościach. Kiedy masz już dokładny obraz tego, jak chcesz, aby wyglądało Twoje życie, to sprawa jest prosta. To, co jest pomiędzy tym, co jest tu i teraz, a tym, co chcesz, aby było, to jest Twoja droga do szczęścia. I teraz jedyne, co musisz zrobić, to krok po kroku, każdego dnia wprowadzać małe zmiany, które będą prowadzić Cię przez szczęśliwe życie. Nie czekaj na idealny moment. Taki nie nadejdzie. Każdego dnia zastanów się, co możesz zrobić, co przybliży Cię do Twojego idealnego życia. Jeśli nie wiesz, jak zacząć, jeśli nie wiesz, skąd na to wszystko wziąć czas, jeśli nie wiesz, jak wprowadzić te zmiany w życie, nie czekaj, napisz do mnie i razem rozgryziemy ten temat. Podpowiem Ci, jak efektywnie wprowadzać zmiany. Na dole znajdziesz linki do moich mediów społecznościowych. Pisz śmiało. Dziękuję Ci za dziś. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to gorąco zachęcam. Co poniedziałki pojawiają się nowe treści. Będzie mi miło, jeśli dasz mi łapkę w górę, żebym wiedziała, że tu jesteś i Ci się podobało. Do usłyszenia za tydzień. Życzę Ci cudownego dnia.